Witamy serdecznie Patryka Ziółkowskiego, laureata konkursu innowacji dydaktycznych organizowanego przez Centrum Nowoczesnej Edukacji Politechniki Gdańskiej. Tytuł e, projektu to Wirtualne Laboratorium Konstrukcji Betonowych Concrete V R Lab. Patryku, e, skąd pomysł? E, jakich zajęć dotyczy? Na jakim wydziale?
W ramach badań niszczących chcemy pokazać studentom, co się dzieje, jeżeli zaprojektujemy nasz element dobrze, tak, czyli w jaki sposób on się niszczy i co się dzieje, jeżeli zaprojektujemy go źle. Tak, ponieważ my, my musimy, jako, jako projektanci konstrukcji żelbetowych, projektować, projektować elementy żelbetowe w taki sposób, żeby one wniszczyły się w, w określony sposób. Tak? Czyli my chcemy wywołać tak zwany sygnalizowany mechanizm zniszczenia. Czyli nasza konstrukcja, ona w momencie, jeżeli, jeżeli zostałaby obciążona obciążeniami większymi niż, niż projektowane, to ona powinna nam pokazać, że dzieje się z nią coś nie tak. W jaki sposób taka konstrukcja może to pokazać? Tak, ona może, może to pokazać w taki sposób, że nastąpi duże ugięcie, tak, które my już zauważymy, nastąpi spore zarysowanie, tak, czyli tutaj tak mówiąc jakby językiem laika, pojawi się wiele pęknięć na elemencie, tak, pojawi się wiele, wiele pęknięć i my będziemy widzieć, że coś się z nią dzieje, tak, przed tym, jak ona się zniszczy i to nam pozwala zainterweniować, czyli, czyli naprawić taką awarię lub <laughs> ewentualnie tak, że jeżeli my widzimy, że coś, coś już się niszczy, jesteśmy w stanie już z tego obiektu uciec, tak? Czyli, czyli w taki sposób my właśnie powinniśmy te, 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 te elementy projektować. Ale i, i to pokazujemy w, w badaniu, w którym wymuszamy mechanizm zniszczenia ze względu na zginanie, ale sygnalizowany. Pozostałe dwa mechanizmy, czyli mechanizm zniszczenia ze względu na zginanie niesygnalizowany i ze względu na ścinanie niesygnalizowany, ponownie niesygnalizowany, one pokazują nam, jak się będzie niszczył element w momencie, kiedy my go źle zaprojektujemy. My zobaczymy, że ten element nasz, on ma pewne, pewne zarysowanie, ono nie jest, nie jest jakieś duże, a potem w sposób gwałtowny, tak, tak w przypadku zginania, następuje zmiażdżenie betonu, tak, i ten element ulega zniszczeniu. Tak, i my nie do końca wiemy, czy coś się złego dzieje z tym, z tym, z tym elementem i, i to chcemy właśnie, i, tak, i, i takich mechanizmów chcemy uniknąć. I w ramach projektowania my staramy się właśnie wymusić ten mechanizm, mechanizm sygnalizowany. Tak, to, to chcemy właśnie pokazać w, w ramach tego, w ramach tego laboratorium. W pewnym momencie dostrzegłem taką, taką pewną okazję, że można by użyć tej wirtualnej rzeczywistości właśnie w procesie, w procesie edukacji.
Z tego względu, że doświadczenie V R-owe w porównaniu z takim doświadczeniem, powiedzmy, ekranowym jest, jest o tyle inne, że zwiększa się nasze zaangażowanie, tak? Że jeżeli chcemy, powiedzmy, mamy jakieś doświadczenie edukacyjne na komputerze, to musimy, jakby kontaktujemy się z tą rzeczywistością właśnie poprzez klawiaturę, poprzez myszkę, e, może jakiegoś pada. Natomiast, e, natomiast w V R-ze my rzeczywiście coś robimy, tak? Czyli jeżeli, jeżeli chcemy czegoś tam dotknąć, oczywiście wirtualnie, e, tak, to po prostu to dotykamy. Jeżeli chcemy się czemuś przyjrzeć, to po prostu przyglądamy się temu i, i to jakby jest to bliższe według mnie naturalnemu procesowi uczenia się człowieka, czyli, czyli doświadczaniu, tak? Mhm. Czyli doświadczaniu. Tak pojawił się właśnie ten pomysł tego, tego wirtualnego laboratorium konstrukcji, konstrukcji betonowych. Dlaczego akurat konstrukcji betonowych? No bo ja jestem związany z tym, z tą tematyką i stwierdziłem, że, że można by wykorzystać tą technologię i spróbować odtworzyć takie wirtualne laboratoria, tak, które mamy, które mamy normalnie w programie, w programie studiów i odtworzyć właśnie te, te, te laboratoria w, w wirtualnej, w wirtualnej rzeczywistości. I ma to według mnie szczególne znaczenie w takim obszarze nauczania, czy, czy będzie może miało, tak? Na, na razie ma, będzie miało na pewno dużo większe, w takim obszarze nauczania zdalnego. Tak? Czyli, czyli my w pandemii nauczaliśmy, nauczyliśmy zdalnie, tak? Czyli był kontakt ze studentem przez internet. Natomiast, natomiast mm, fajnie by było tak, żeby ten student też, który, który no, nie, nie tylko w czasie pandemii, tak, ale na przykład też dla studentów zagranicznych, które, którzy chcieliby podjąć na przykład e, nauczanie zdalne, nauczanie online, tak, kursy online, które być może tam gdzieś w przyszłości w, w większej ilości powstaną. Takie doświadczenie będzie, będzie, będzie atrakcyjne, tak, i, i będą mogli jakby doświadczyć tego, co doświadczają studenci normalnie właśnie w laboratorium. No skąd, stąd taki właśnie pomysł.
Mhm. A czy możesz powiedzieć coś więcej o projekcie? Co się wydarzy?
Co się wydarzy? Więc implementacja w ogóle jakby, jakby, jakby tych wyników, czyli, czyli to doświadczenie będzie wdrożone jako, jako taki dodatkowy element przedmiotu, który prowadzę, czyli Complex Concrete Structures na, na naszym kierunku angielskojęzycznym. Same laboratoria, które, na, na których będziemy zbierać, zbierać nasze dane, będą odbywać się na studiach, na studiach zaocznych i te, te laboratoria mają, mają dwa, jakby dwie części, tak? Mają części badań, badań betonu, tak? Bo to one, one się odnoszą do badań betonu, betonu, badania nieniszczące, czyli używamy różnego rodzaju sprzętu, sprzętu laboratoryjnego na, na próbach, na próbkach betonowych i w tej części zrobimy modele trzy D sprzętu laboratoryjnego, tak? I będziemy to sobie implementować do wirtualnej rzeczywistości. I druga część tych, tych, tych laboratoriów to są badania niszczące, czyli będziemy, będziemy testować trzy betonowe belki, w których wymuszone, wymuszone będą różne mechanizmy zniszczenia. Będę, będzie, będą dwie belki, które będą się niszczyć ze względu na zginanie w, ze, ze zniszczeniem sygnalizowanym i niesygnalizowanym i, i jedna belka będzie się niszczyć na ścinanie w, z mechanizmem niesygnalizowanym. I te trzy, i te trzy belki jakby w ramach tutaj zajęć niestacjonarnych one będą zniszczone i my na tych zajęciach niestacjonarnych będziemy wykonywać tutaj takie, takie pomiary fotogrametryczne tych, tych elementów, elementów badanych. Całe badania będą polegać na tym, że umieszczamy, w prostych słowach, tak, umieszczamy, umieszczamy belkę żelbetową w prasie hydraulicznej i przykładamy kolejne przyrosty, przyrosty obciążeń i przy każdym przyroście obciążenia dokonujemy takiego, takiego pomiaru i ta belka, ona w trakcie zniszczenia będzie się, będzie się uginać, będą się pojawiać rysy, tak, takie pęknięcia na powierzchni, na powierzchni, na powierzchni betonu i my będziemy to rejestrować. Tak? I my będziemy to rejestrować i potem na taki model fotogrametryczny nałożymy sobie, nałożymy sobie siatki i będzie to, to przeniesione do wirtualnej, do wirtualnej rzeczywistości. Implementację tych, tych modeli, tak, zarówno z badań nieniszczących, jak i niszczących, zaimplementujemy sobie w środowisku Unity. I tak to będzie właśnie wyglądać.
Mhm. Jakie to ma znaczenie ten projekt właśnie dla studentów i też dla nauczycieli na Politechnice Gdańskiej?
Mhm.
Co się zmieni dla nich?
Pierwszy aspekt to jest dostępność. Tak? Jakby dostępność dwadzieścia cztery na dobę, siedem dni w tygodniu. Tak? Czyli powiedzmy, żeby, żeby uczestniczyć w laboratoriach to takich, takich żelbetowych, no to musimy się po prostu pojawić w danym miejscu na, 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 na te badania określonym.
I takie badania wyko- wykonywane rzeczywiście, one też są kosztowne, tak? Czyli powiedzmy, jakby nie będzie można tych zajęć powtórzyć, powiedzmy w danym roku, jeżeli, jeżeli, jeżeli student chciałby, tak? Także to jest, to jest ten, ten aspekt, aspekt takiej do, dostępności, tak? Czyli, czyli, czyli one są dostępne, dostępne, dostępne cały czas. Drugi aspekt, o, o, o którym myślę, jest taki, że my możemy też w trakcie tego wirtualnego doświadczenia możemy sobie zaimplementować pewne takie rzeczy, które jakby poprawią odbiór, od, odbiór, odbiór tego materiału, tak? Czyli powiedzmy w laboratorium, jak mamy nasz element żelbetowy, to my możemy jako, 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 jako prowadzący opowiadać o nim, gdzieś tam wskazywać na pewne rzeczy. Natomiast w wirtualnej rzeczywistości nie mamy takich ograniczeń fizycznych, tak? Czyli możemy na przykład, jeżeli się gdzieś pojawi zarysowanie, możemy je podkreślić, możemy, możemy je powiększyć, tak? W pewien sposób możemy na przykład, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zrobić na przykład przekrój takiej belki, gdzieś tam wymodelować, co się dzieje w środku, tak? Czyli, czyli czy wrzucić jakąś animację, czy dodatkowy tekst. Jakby takich ograniczeń nie ma i to jest jakby też ten plus, jakby poprawiamy odbiór, odbiór tego. Także, także, także ja bym to widział w ten sposób. Więc tak jak powiedziałem na początku, w pierwszej kolejności ten nasz projekt zaimplementujemy na, zaimplementuję na swoich zajęciach, tak też, żeby nikomu nie narzucać tej formy prowadzenia zajęć. Natomiast zamierzam te, to doświadczenie, tak, udostępnić, tak, dla, dla pozostałych prowadzących i, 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 i jeżeli będą zainteresowani wykorzystaniem tego na swoich zajęciach, tutaj jak najbardziej będę, będę zadowolony. Też, też, też jestem ciekaw, jaki będzie odbiór tego wśród studentów, bo tutaj nie każdy tutaj posiada takie headsety, tak, tutaj może, może jakby ta ilość ludzi się zwiększa. Natomiast my też chcemy, żeby dostęp do tego doświadczenia był poprzez wirtualną rzeczywistość, ale też poprzez na przykład przeglądarkę, tak żeby, żeby też te osoby, które, które nie mają headsetu, też mogły sobie z tego w jakiś może mniej taki imersyjny sposób skorzystać.
Mhm. I, a jak oceniasz trwałość tej zmiany w dydaktyce dzięki temu projektowi? Czy to będzie, z tego można będzie korzystać jeden rok, czy to będzie już na stałe?
To już, to już, to już będzie pewien, pewien produkt, tak, który będziemy mogli, mogli sobie wyko-, wy-, wy-, wykorzystywać na, na stałe. Zagadnienia, które, które, których dotyczy ten projekt, one też, też są pewnymi zagadnieniami, zagadnieniami z obszaru zagadnień podstawowych, tak? Czyli one nie ulegną przedawnieniu, także będzie to coś, co będzie można wykorzystywać sobie, sobie przez lata i być może gdzieś w przyszłości, jeżeli, jeżeli Jako Politechnika zdecydowalibyśmy się na taki, otworzenie takich kierunków jakby całkowicie zdalnych, tak? Czyli na przykład ktoś będzie mógł studiować sobie u nas gdzieś tam ze Stanów, tak? Czy, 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 czy z Indii, czy, czy, czy z innego kraju, no to wydaje mi się, że, że, że taki produkt będzie wtedy ide-, idealny właśnie do wykorzystania w przypadku takich, takich studiów gdzieś, gdzieś, gdzieś w przyszłości.
Dziękujemy bardzo i życzymy powodzenia.
Dziękuję ślicznie.
Trzymamy kciuki za realizację projektu. Czekamy na efekty. Dziękujemy.
Dziękuję.